No, ale tu ruch, ale tak poważnie, naprawdę jest tu ruch dość konkretny. <laughs> Przy okazji tak zauważyłem, będąc tutaj. <laughs> Czemu robię dwa razy? Robię dwa razy radary. Nie mam pojęcia dlaczego, więc to tutaj usunę. I te radary stąd zabiorę, a będę miał je w ekwipunku. Przy okazji potrzebuję jednego robota. O, a to są logistyczne. Gdzie są roboty budownicze? To logistyczne. Halo? Wszelkie roboty do budowania. Są tutaj jakieś? Jest tutaj jakiś, świetnie. Akurat jeden, który jest mi potrzebny. Dobra, zebrałem surowce, które będą mi przydatne. Przy okazji część odrzuciłem, wyrzuciłem, które mi nie będą przydatne. Ale tak, mam tory, tory będą mi potrzebne. Mam słupy elektryczne, słupy elektryczne będą mi potrzebne. Przydałyby mi się prawdopodobnie kopalnie. Tu są trzy. Nie ma więcej nigdzie? A to ciekawe. Myślałem, że mam ich więcej. Prawdopodobnie są w niektórych miejscach, ale nie tam, gdzie szukam. Czy ja produkuję kopalnię? Raczej wiertnicę? Halo? Czy ja dziś produkuję wiertnicę? Czy ktoś tu widzi wiertnicę? A to jest taki problem, że nie widać. Dobra. Nie widzę nigdzie wiertnic. Prawdopodobnie nawet nie ustawiłem nigdzie produkcji wiertnic, więc akurat tutaj wstawię i tyle. I będzie git. Wiertnice. Akurat potrzebuję dokładnie to, co radary były. <laughs> Dobra, więc jest świetnie. Być może był tutaj wiertnica, ale przestawiłem to na radary. Ale tak sobie sprawdzę na wszelki wypadek. Wiertnice potrzebują żelaza kół zębatych i zielonych korb elektronicznych. Czyli dokładnie tego samego co radary. A to teraz naprawdę mnie ciekawi, czy ja gdzieś wiertnicę pominąłem, czy wiertnicę na pewno pominąłem. Nie wiem dlaczego. Nie powinienem ich pomijać. Bardzo ważna kwestia, ale już ich mam. Może uznałem, że mam ich wystarczająco. Mam ich setkę. No dobra, może wystarczy. I jeszcze na moment zajdę na prawą stronę. Wcześniej zaszedłem na prawą stronę, gdzie budowa tutaj jest i zostałem tam na dłużej niż powinienem. Teraz prawdopodobnie nie zostanę tu na dłużej niż powinienem, ponieważ jedno co chcę zrobić, to wstawić radary. Ja chcę wstawić tutaj radary na ten obszar. No już mam wrażenie, że mnie tu zaatakowali, nie wiem czemu. Oczywiście to tylko wrażenie, jaka jest sprawa. Dowiem się po tym, jak wstawię tutaj radar. Chociaż może da radę wstawić ten radar nieco niżej.
A, może być tutaj. Teraz cały ten obszar będę miał odkryty, co mi bardzo, bardzo mi się podoba. No, w porządku, już wiem, gdzie kolejna kolejka radarów będzie musiała iść, więc to tak, no dla informacji niech pozostanie taka rzecz. Dobra, jak to tutaj wygląda? To w ogóle odkryliśmy kolejną rudę miedzi. To mi się strasznie podoba, szczególnie, że jest większa od tej. Dużo większa, dwa razy większa, prawie. Jest w ilości surowców prawie dwa razy większa, ale bardziej kwestia tego, że też wielkościowo jest większa i to mi się podoba. I tutaj nie ma połączenia niestety. Ten mur tutaj będzie dość spory. Tak, w takich miejscach będę budował mur prawdopodobnie. Muszę zrobić coś z tym. Muszę coś z tym zrobić, no ale chcę też zagospodarować to. Więc pójdę najpierw zagospodarować tamto. Moje lasery w tamtym miejscu powinny jeszcze dać radę przez pewien czas działać. I przy okazji mogę usunąć tutaj lasery. To nie jest tutaj potrzebne. Więc mogę tak na spokojnie wziąć z tego obszaru lasery oraz z tego obszaru lasery. Ok, oraz teraz z tego obszaru lasery. Tak. Idąc dalej, mogę usunąć lasery, a nie z tego obszaru, ale mogę usunąć je z tego obszaru. Tutaj nie usuwam ze względu na te gniazdo, więc dla bezpieczeństwa je zostawię. Ale tutaj z tego obszaru mogę usunąć już dość bezpiecznie je. Tak, zgadza się. Tutaj nie ma jeszcze, oczywiście nie ma tam radarów i zaraz je tam wstawię również. Te radary też całkiem nieźle prąd zużywają. <laughs> Przy okazji przekraczyłem już 200 megawatów. Jednocześnie nie zużywam tyle. Tak jak akumulatory skończą się ładować, co następuje mniej więcej w tym okresie, zużycie spada do 120 megawatów, więc 80 megawatów na surplusie mam. Wytrzyma czy nie wytrzyma? Co obstawiacie? Piszcie w komentarzach. Mam osobistą nadzieję, że wytrzyma. Ale teraz naprawdę się tego obawiam. Skąd wy przychodzicie? A z tego gniazda idą. <laughs> Okej.
Zrobimy małą niespodziankę i dorzucę tutaj lasery. Mogę tutaj wstawić laser. To chyba nie zadziała w ten sposób, nie? Okej, to nieważne. Mogę jakiś sobie podnieść stąd? Mogę jakiś sobie podnieść stąd. Powiedzcie, że mogę sobie jakiś podnieść stąd. O, znalazłem. Wykorzystam go, potem go odłożę. I tutaj dorzucę dodatkowe lasery. <laughs> Tak na wszelki wypadek. To może mi się przydać. Okej, tutaj wstawię gosta. Niech będzie niewidzialny laser. Czy ja tego przypadkiem nie wyrzuciłem z... Wyrzuciłem, ale jednak nie wyrzuciłem, ponieważ nie było radaru. Tak, w miejscach, w których nie ma radaru, nie można swobodnie budować, ani usuwać rzeczy, stawiać blueprintów, ponieważ nie pokazują się one. Ok. Tutaj powstało gniazdo. Tego gniazda również się nie spodziewałem. Kilka rzeczy się wydarzyło, o których nie miałem pojęcia. A nie było mnie tu tylko chwilę. Naprawdę, malutką chwilę mnie tu nie było. Widać, mała chwila wystarczyła, żeby naprawdę zrobić bajzel. W tym miejscu oczywiście. Okej, to powinno iść znacznie dalej niż jest teraz. A, to powinno być gdzieś tu. A dobra, to tam nie będzie. To ten radar wstawię tu. On mi się potem zrobi. Ale teraz mogę usunąć stąd lasery. Wszystkie. O te, tutaj. Wytrzyma czy nie wytrzyma? O to jest pytanie. Dalej liczę, że wytrzyma. Wiecie, to jest taka moja cicha nadzieja. Usuwamy te gniazdo, ponieważ ono będzie mnie boleć, jeżeli tutaj zostanie. Tamto wyżej także. W sumie muszę oba usunąć. Usuniemy je za moment. Za mały moment. Mam wrażenie, że wlazłem w miejsce, do którego włazić nie powinienem, chociaż może nie. Okej, poradziliśmy sobie całkiem nieźle. Te gniazdo. Także do usunięcia. I nie dlatego, że chcę zagospodarować tą miedź. Po prostu nie chcę, żeby mi przeszkadzało. Są trzy gniazda.
To są trzy gniazda w jednym. Te cokolwiek usunąłem. A, usunąłem. A tutaj jeszcze jest uran. Tu jest całe bogactwo, jakie potrzebuję. <laughs> Całe idealne bogactwo. Wszystko, co tylko mogłem sobie wymarzyć, tutaj jest. Jak dobrze. Jak dobrze. O, a te biedactwa <laughs> no, mają pecha. Zostaną jako moje zwierzaczki. Naprawdę. Planuję, żeby zostały tamte mrówy w tamtym miejscu. One w końcu nic nie będą mogły zrobić. Są takie samotne. Wow, ogromne te gniazdo. Naprawdę, ogromne. Tak wielkiego gniazda to nawet bym sobie nie wyśnił, że będę niszczył. Teraz. Patrzcie, jakia armia mnie goni. Gonią mnie mrówy. Gońcie, gońcie. U, czy ja widziałem zieloną mrówę? No zapewne. Wcześniej zielonych mrów chyba nie było. I moje lasery potrzebują więcej czasu, żeby je zniszczyć. Dużo więcej czasu, żeby je zniszczyć. To jest etap, w którym potrzebuję bomb nuklearnych, żeby niszczyć gniazda. No nie, no być może dam radę zniszczyć jeszcze te gniazdo. Muszę dać radę zniszczyć te gniazdo. Ono musi zginąć. Silne skubańce. Ja mam jakieś granaty czy coś takiego podobnego może? Gdzieś? Gdzieś na pewno. Dawno przestałem ich używać, a teraz widzę, że o... Nagle poziom trudności nagle się podniósł, dosłownie. To nie tak, że to dlatego, że zniszczyłem ostatnio kilka gniazd większych. Ja zabrałem za ogromne gniazdo. Ale mam nadzieję, że dam radę je zniszczyć. Powinienem dać radę je zniszczyć. No wiecie, po to tu przybyłem. I schodzi mi dłużej niż sądziłem. Okej, okej. Przede wszystkim nie dać się otoczyć. Otoczenie równa się bezpośrednio śmierć. I to instant. Instant. Ale walka. W dzisiejszym dniu mrów zginęło multum. Dużo.
Inaczej tego nie mogę nazwać, jak śmiercią masowej ilości mrów. Nie dać się otoczyć. Chciałem zrobić sobie to przejście, żeby móc dookoła gniazda chodzić. Niestety nie jest to takie proste. Aha. Aha. Uszkodziły mi laser. Miejsce, w którym wolałbym, żeby takiego uszkodzenia nie było. Ale okej. Okej. Wlazłem trochę za daleko w kwas. Sam się wbiłem. Teraz jeszcze te gniazdo, ale ta ilość mrów, która za mną łazi. <laughs> Jednocześnie dzień się zrobił, więc widok nam się poprawił. Ta, na noktowizorze w nocy jest fajnie, bo widać rzeczy i na odcinku macie jaśniej, ale jednocześnie wszystko jest takie szare. Szare i niemrawe. Dobra, dobra, dobra. Ostatnie, ostatnie czerwie. I po czerwiach. Uff, po robocie. Może powinienem to działkami osłonić? Wiecie co, to nawet... Właściwie cały ten teren mogłem całkowicie działkami, po prostu pojedynczymi działkami w tam różnych odległościach od siebie, tylko po to, żeby <laughs> były obstawić. I byłby spokój całkiem, to całkiem niezły. A te gniazdo musi także zostać zniszczone. Ok, było gniazdo i nie ma gniazda. Już blisko. Bardzo blisko zniszczenia. Okej. Nie mówcie, że... Ryby, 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 rybki, rybki. Nie mam rybek. Mam rybki. <laughs> Okej. Szukaj rybek. Tutaj są. Żeby nie było. Mam rybki. Wow, a ja prądu nie mam. Wow. Okej. Okej.
Wiecie, są rzeczy, których się nie spodziewamy. Na przykład brak prądu w zbroi to jest rzecz, której się nie spodziewałem. Dzień dobry. Tego wy się nie spodziewałyście. Ale żeby brak prądu? I to nagłe. O, tutaj się lasery zbudowały, jak miło. Taki nagły brak prądu. Kto by się spodziewał? No ja się tego nie spodziewałem, naprawdę. A, trzeba, będę musiał się tym... Muszę zacząć siatkę budować tutaj. Dzięki temu będę mógł zabrać to, więc tutaj mnóstwo laserów mi dojdzie. Jak tutaj w tym obszarze zbuduję siatkę, więc ten obszar będzie już chroniony i zostanie mi tylko dobudować to w tym miejscu. Coś mi mówi, że powinienem też chwilowo wstrzymać tutaj tą miedź. Czy mogę ją wstrzymać? Myślę, że mogę ją wstrzymać. Tutaj mam... Powiedzmy, że produkcja pozwala mi wstrzymanie tego. Ja to wstrzymuję tylko po to, żeby, można powiedzieć, dać radę zbudować tutaj to. I okej, prąd mi się odnowił, więc częściowo. Więc idę skończyć niszczyć te gniazdo. A tutaj są zielone mrówy. Dużo zielonych mrów. To dlatego miałem problem z tamtym gniazdem. Prawdopodobnie. Okej, zdaje się, że to wszystko. To jest jakaś taka... I znikła. To była mrówa, która była, ale znikła. Postanowiła zniknąć się. <laughs> Wzięła i się znikła. <laughs> Okej. Pewnych rzeczy się nie spodziewamy. Jak to? Jak to zawsze. No dobra. Zbudowaliśmy tutaj to. Teraz te czerwie zostają, a my idziemy z budową drogi kolejowej. Więc tak, usunę sobie to i... Aha, nie mam. Dodatkowe dwa roboporty muszę sobie złapać, wiecie? Zrobię to w następnym odcinku, czy teraz mogę iść do bazy? Nie, teraz jestem tutaj, więc może to zrobię tutaj. Troszkę obsnięcie się do bazy to też całkiem niezły pomysł. Całkiem by mi to pomogło, no ale... A, blueprintów szukałem. Tutaj mam do usuwania, a tutaj mam te, które potrzebuję. I moje roboty, do roboty. Oczywiście tutaj jest też roboport, który również można powiedzieć, że pozwala innym robotom wykonywać tą robotę, co też jest plusem. Lubimy takie plusy, to są dodatki, które mogą się przydać. Ale okej, już wychodzę z tego obszaru.
Ten obszar jest już dostępny dla mnie. Ok. Teraz to. Ale nie sądziłem, że mi się prąd skończy. To jest aż dziwne. Takie nagłe. I to bardzo nagłe. Ok. Czy to powinno iść dalej? Powinno iść to dalej. Tutaj będzie wjazd. Natomiast rondo byłoby tutaj. Zgadza się? Zgadzałoby się to. Zaraz to jest to. Rondo by szło tu. Rondo, skrzyżowanie. Jak to woli. I teraz do tej rudy miedzi. Na pewno będę musiał zrobić, żeby to przejeżdżało też troszkę dalej prawdopodobnie. Ale na razie chcę zagospodarować tylko te dwie rudy. A tutaj będę chciał mur wstawić raczej. Tą rudę też bym chciał zagospodarować znakiem tego. Ale okej, wstawmy teraz tutaj to. Bo to w tym miejscu pasuje. Pasuje jak ulał. Idealnie. Przynajmniej chodzi o długość tutaj tego. W tym miejscu. I zbudowane. Jak miło. Świetnie. Dobra robota. Moje roboty. Pamiętać, że nie mam prądu nieograniczonego. <laughs> Jednak się kończy. Czasami. I teraz tak. Oczywiście zapomniałem o taśmociągach, no ale... Czy ty będziesz wydobywać żelazo? To jest pytanie. Zaraz się dowiem. Miedź, miedź, dobra. Wszyscy lecą po miedź. Dobra, dałem radę wstawić w odpowiednie miejsce to. Przy okazji, blueprint ulepszający. Potrzebuję go, żeby sobie ułatwić robotę. Gdzie jest blueprint ulepszający? Jest on tutaj. I teraz chcę tak z taśmociągów tych do taśmociągów tych. Bardzo ulepszenie. <laughs> To jest super ulepszenie taśmociągów. Czy na pewno mogę to nazwać ulepszenie? Zostanę przy ulepszeniu. Mimo że jest to takie trochę anty ulepszenie. O, dobra. Jest git.
Roboty się rozlatują. Jak wygląda sprawa z wiertnicami? Jakoś takich ilość szybko zmalała. W takim razie będziemy wracać do bazy. Jednak będziemy wracać do bazy. Uzupełnić wiertnicę. Użyłem ich tutaj znacznie więcej niż sądziłem, że ich użyję. Znacznie więcej. Więc jakby nie patrzeć, wypadałoby. To się usunie samo z siebie. Powinienem to skopiować. Gdyby to było w całości uzupełnione, to bym to zrobił. Dobra, jednak wracamy do bazy po wiertnice. Nie sądziłem, że wiertnice mi się skończą. Ze wszystkich rzeczy to wiertnice mi się skończyły. No kto by się spodziewał? Na pewno nie ja. Gdybym się spodziewał, to bym wziął ich więcej. Drewno wyrzucę przy okazji. A to i zrobię dodatkowe roboporty 2 na szybko. Mogę. Na pewno będę w stanie. Wystarczy, że wezmę 200 układów procesorowych. Mam ich 52 w ogóle w ekwipunku. Olać je. Potrzebuję stali, miedzi i żelaza. Czerwonych układów elektronicznych będę potrzebował. I struktur niskiej gęstości. Struktur niskiej gęstości będę miał. Układy procesorowe będę miał. Czerwone układy elektroniczne będę miał. Potrzebuję ich 50. Baterie także będę miał. 225 baterii. Ok, więc po prostu wszystko wezmę. Tak, będę potrzebował 20. 20? Dobrze powiedziałem? Tak, dobrze. 200 układów procesorowych. Akurat trochę ich tutaj mam. Widzicie? Mam. Dało się. Kolejna rzecz to jest 225 baterii. Baterie też gdzieś tutaj mam. 225 baterii jest. 50 czerwonych układów elektronicznych. 50 będę miał. O, będę miał ich troszkę więcej prawdopodobnie. Dobra, pozostała rzecz to jest żelazo i stal. Ile tej stali potrzebuję? 140, więc wziąłem jej troszkę za dużo. Wystarczy, że będę miał 300. A jeżeli chodzi o żelazo, to potrzebuję go 500. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I się pomyliłem. Potrzebuję jeszcze 225 baterii.
I co jeszcze potrzebuję? Potrzebuję 1000 żelaza. Pomyliłem się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Też nie w ten sposób. Nie w ten sposób powiedziałem. I jeszcze 20 struktur niskiej gęstości. Dobra. Ok. Teraz już wszystko. Będę miał dwa dodatkowe roboporty, ale przyszedłem oczywiście po inne rzeczy. Przyszedłem po to. Przyszedłem także po to. Chcę tego więcej. Jak tam, ok. Sytuacja z laserami zdecydowanie się poprawiła. To się mi podoba. Roboporty. Mam ich 50, więc wezmę sobie 50, a niech będzie. Niech będzie, wezmę sobie też lasery. Chcę mieć dodatkowe przy sobie. I czy to wszystko? Zdaje się, że to wszystko. Ha, jeszcze roboty konstrukcyjne oczywiście. Gdzie ja znajdę konstrukcyjne roboty? Przy okazji tutaj nastawimy sobie na setkę, skoro zwiększyłem ich ilość. Skoro zwiększyłem ich ilość, to czemu nie? Czemu się nie produkujesz? Co? Silniki elektryczne? Czego to silników zwykłych? A czemu ty się nie produkujesz? Rura. Nie mów mi, że... No tutaj już nie ma rur. Jakim cudem tam weszły takie rury zniszczone, co? Bo to, że to weszło tutaj jest w porządku, ale jakim cudem tam poszły zniszczone rury? A ty czemu nie produkujesz tego dalej? Silnik. Aha, a tobie brakuje tego. Uf.
A jeszcze jedna rzecz. To wszystko mnie zatkało, ale chciałem wziąć zestaw naprawczy. Tu gdzieś je mam na pewno. Co tutaj jest? Co to taka za ikonka dziwna? Co tu się dzieje? Okej. Skąd te zniszczone rury się tu wzięły? A, już wiem. Okej, mój błąd. Zniszczone rury wzięły się stąd. Stąd, że ja usunąłem moje mury, a część z tych rur była zniszczonych. I one wlazły na produkcję. Nie sądziłem, że to jest możliwe. Dobra, te gniazda są już za silne. Te zanieczyszczenia stąd muszą zniknąć. Czemu one nie znikają? Jeszcze tutaj mnóstwo zanieczyszczeń jest i to jeszcze cały czas pracuje. A to dlatego. Ale już niedługo. To skończy pracę. To też jest tutaj bardzo niebezpieczna sprawa. Tak, podłączę tą siatkę też także. Dobra, kilka rzeczy tutaj naprawdę dziwnych w tym odcinku się wydarzyło. Na końcu dalej wciąż nie zrobiłem <laughs> tego, co chciałem. Ale mam wiertnicę. Jeszcze chwilę tutaj zbiorę i zanim tam pójdę. No i zobaczymy się w następnym odcinku. Na ten odcinek to będzie na tyle. W następnym odcinku zbudujemy tą siatkę w tym miejscu, żeby to było bezpieczne i stąd odzyskać część rzeczy. Oraz postaramy się rozbudować tutaj, zanim mi się skończy miedź. Chcę tutaj te zanieczyszczenia ogarnąć. I najlepiej jeszcze te, ale to już w dłuższej perspektywie. Ok, na ten odcinek to wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam Was do subskrypcji kanału oczywiście, zostawienia w górę, jeżeli film Wam się podobał. I zobaczymy się w następnym odcinku z Factorio. Cześć!